To zakończenie roku szkolnego jest inne niż wszystkie. Uczniowie odwiedzili szkołę po raz pierwszy od kilku miesięcy i tylko po to, aby się z nią pożegnać. Na okres wakacji albo na zawsze. Cieszycie się, że już koniec, czy trochę smutek?
Trochę smutek.
Obostrzenia sanitarne spowodowały, że uczniowie nie mogą się nawet do siebie zbliżyć, żeby pogadać o planach na lato. Nie ma podawania ręki, uścisków na pożegnanie.
Zawsze jest to bardzo uroczyście, z rodzicami, z listami gratulacyjnymi. No w tym roku niestety ze względu na sytuację, jaka zaistniała, jest to niemożliwe, ale staraliśmy się chociaż tak zrobić, żeby dzieci miały namiastkę takiego zakończenia trochę bardziej uroczystego niż tylko wydanie świadectw w klasie, ewentualnie nagród. Także no, postaraliśmy się, zobaczymy, jak to będzie. Szkoda mi po prostu tylko tych naszych kochanych dzieci.
W szkole podstawowej nr 1 w Rawiczu edukację zakończyło w tym roku 38 osób.
Spełniajcie swoje marzenia. I mam nadzieję, że będziecie nas odwiedzać. Dziękuję.